Witam bardzo serdecznie na kanale SANTiAGO All In. No i jak nazwa wskazuje, lecimy z Blikensem i lecimy z All-Inem. Od razu z All-Inem. Zobaczymy, czy dzisiaj nam spadnie jakiś prezencik z kodzikiem Santi7. Zobaczymy, czy będziemy mieli właśnie do tego farta. A jeśli nie do tego, no to mam nadzieję, że ta bitwa All In nam wyjdzie. No bo będzie to tylko jedna bitwa. Już sobie akceptuję Blika na telefonie. I zobaczmy. Na początku, czy jest prezent. Niestety prezentu nie ma, ale są ciągle do zdobycia. Tak czy inaczej lecimy najpierw z eventem. Otworzymy sobie najpierw skrzynię Gemcase za 2,5. Ok, i od razu lecimy z All-inem na bitwach. Jest taka fajna nowa skrzynia. Wy polecaliście, dzisiaj się widz na Discordzie chwalił. Za 7,20 ona jest tutaj. Ta, z nowego chyba eventu czy coś takiego. Więc sobie zrobimy za całość i za 2,40 dodamy sobie farmita. Dajmy sobie to na dwie osoby na Crazy Rushu. A co jest w tej skrzyni? Aha, to jest ta skrzynia, dobra. To może być Crazy Rush. Na dwóch, dobra. Trzymaj kciuka, trzymaj kciuka, oby wyszło. <clears throat> Bot Pago, nie lubię z nim walczyć, niech trafia skiny. U mnie muszą być gorsze. Ilościowo. Aha. Okej, moje lepsze, 1-0. Niedobrze się zaczyna. Ciągle 1-0. Daj dla Pago, daj dla Pago. Okej, 1-1. Jeszcze dla niego. Och, no nie chcę dać, patrz. 1-1. Tu, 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 tu. 2-1. Niedobrze, niedobrze. Traf coś, Pago. Traf coś. Chociaż na remis. Chociaż na remis. Dobra, jest remis. I Farmit zadecyduje w takim razie. Proszę, dla niego lepszy. Mamy to. <laughs> Wygraliśmy. No dobra, dzisiaj all-in udany. Dzisiaj all-in udany. Serdecznie dzięki. Zapraszam cię na kolejny odcinek i też na główny kanał, a także na Kika, na którym streamuję. Linki do wszystkiego masz w opisie. No i oczywiście kodzik Santi7, ja go używam i z tym kodem masz dodatkowe prezenty do zdobycia. Serdecznie dzięki, trzymaj się i do jutra. Do jutra na głównym kanale, bo tutaj to nie wiem do kiedy. Cześć!